Witam moi drodzy bardzo serdecznie w kolejnej części szachów ze mną. Dzisiaj zagramy sobie tradycyjnie partię na trzy minuty. No zobaczymy, czy da radę, czy nie da. Zostałeś co? Hmm. Dziwne, ponieważ mamy internety na pewno. Zatem przelogujemy, wylogujemy, zalogujemy. Co? Hmm. Podejrzane historie. Hmm. No. O! No przykro mi, panie Jakubeczek, ale nie gram z ludźmi Made in Poland. Powiecie dlaczego? No niestety dlatego, że gram tylko i wyłącznie z osobami, które by ewentualnie mogły subskrybować i robić jakieś inne rzeczy. No niestety, no takie, takie moje historie. Ale no mamy trochę lepszego przeciwnika. Dzięki temu pan ze Stanów Zjednoczonych Ameryki Południowej. No i zobaczmy, no gramy zamkniętą Sycylijkę, bo zamknięta Sycylijka jest najlepszym debiutem, jaki w ogóle może, można zagrać na świecie. Zapytajcie się czemu. No bo tak. Właśnie temu. Mam nadzieję, że się dowiedzieliście. Miejmy nadzieję, że zabije wieżę. Chyba nie, nie będzie aż takim typem. Hmm. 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 No dobra. Zagram tak, żeby go zmusić jednak do tego. Nie zrobił tego. Co za człowiek dziwny. No niemniej rozwalamy mu rzeczy. Bardzo bym chciał, żeby zabił tego pionka, żebym ja sobie mógł zabić. Hmm. Nie chcę wymieniać. Jak ja bardzo nie chcę wymienić, dlatego też nie wymieniam. Pamiętajcie, jeśli nie chcecie wymieniać, nie wymieniajcie. To jest przesłanie tej gry. A jeśli chcecie wymieniać, wymieniajcie. Pamiętajcie, o, o to w tych szachach chodzi. No to tak jak mówię, ja bardzo chcę wymienić tego typa, dlatego właśnie będę robił wszystko, żeby go wymienić. Zostaliśmy z pionem mniej w tym debiucie.
W ogóle nasz przeciwnik nie, poz- nie pozwala nam wymieniać. No chłopie, kurczę, co to ma znaczyć? Ja się zapytuję z tego miejsca. No i jednak będę próbował tutaj coś zrobić. Na przykład wjechać tutaj gońcem, pchnąć piona, spróbować wykorzystać słabość tego typa. To był słaby ruch, no bo na przykład mogę sobie pchnąć. Hmm. Okej. No i teraz na przykład mogę sobie pchnąć ponownie tego, z wykorzystaniem właśnie tego. Bardzo bym chciał coś tutaj wskoczyć, czymś, gdzieś, jakoś, po coś. Mm, o, dobrze się wydarzyło. Goniec wchodzi. Ten goniec już stoi spoko, broni tutaj nam typa. Tutaj oczywiście się bronimy. Jakaś wieża mogłaby pójść tutaj z atakiem na tego. On oczywiście może nam tutaj pchnąć w tej, w tej sytuacji. Nie wiem, czy to jest dobre, czy to jest niedobre. No niemniej fajnie by było, żeby jednak tego nie pchnął nam jeszcze. Dobra, to ja spróbuję tutaj zagrać gońcem. Nasza królowa pójdzie tutaj i tutaj może coś jeszcze się uda. To jest takie, wiecie, te moje szachy są właśnie takie, taką grą mącenia. Mącenia wody. Nawet mogę mieć trochę gorszą tą pozycję, ale no właśnie, no próbujemy. Wiecie, no nie ma... No coś trzeba próbować. Niemniej ta, ta pozycja nasza jest tutaj totalnie do bani. Ale to już tradycyjnie, nie? <laughs> Ale no też, no nasza jest do bani, ale popatrzcie na tego głupiego gońca tutaj, jak on głupio stoi. Więc no jego pozycja też jakaś nie jest wybitna. O, tutaj mam jakąś kontrę. Się coś urodziło. Yy, więc spróbujemy. Yy, na przykład coś takiego. I mogę zabrać piona. Aha. To byłoby całkiem spoko. Yy, co zagra nasz przeciwnik? Mam bardzo mało czasu. No, to znaczy... O, tutaj chce mi wjechać. Spoko, to ja jeszcze zagram tu. Niech wjeżdża. Zasłonię się po prostu gońcem. Nie powinno być tutaj jakichś bardzo złych historii. Albo po prostu królową się zasłonię. O, nie mogę zagrać tak, jak chciałem. Hmm. Puf, puf. Dobra, zagrajmy póki co. Eee, aha. No tutaj się nic nie dzieje.
Poświęcił bardzo głupią figurę, no i myśli, że mu się uda zremisować. Odpowiedź jest prosta. Nie uda mu się zremisować. No bo nie. Nie, nie ma pozwolenia na zremisowanie tej partii. No właśnie. Nie mogę mu pozwolić też, żeby tutaj wskoczył. Co za gość. Ja cię kręcę. Nie, no ale to okropne było, prawda? <laughs> Jeszcze chcę ten. Ja za coś takiego daję łapkę w dół i klikam reportuj. Chociaż chyba reportowania... Mm. A, można kliknąć inne. O. Play. O, coś takiego. Nie wiem, być może była jakaś literówka, to nieważne. No dobra, sprawdźmy, co tam się wydarzyło. Nasz przeciwnik zagrał bezczelnie na czas, no bo... No... Więc chyba lepiej już było <laughs> grać z tym Polakiem w ogóle. No niemniej wiecie, no niestety ludzie tak mają, że no grają na czas w takich sytuacjach. Więc no trzeba, no błędy przeoczone zwycięstwa. Być może przeoczone zwycięstwa są właśnie w tych, w tych końcówkach. To jest w ogóle dla mnie abstrakcja, że gram G trzy w debiucie, bo chcę zamkniętą i mi wyskakuje problematyczny ruch. Że co, że wszyscy powinni grać gońca tutaj i piona tutaj, nie? No to jest jeden, jedyny słuszny debiut, jaki powinny grać białe. Bądźmy poważni. No tu poświęciłem. Tutaj też poświęciłem. Po prostu bardzo chciałem zagrać na jego słabe pola w roszadzie, której jeszcze nie wykonał. <laughs> No ja wiem, że jeszcze nie wykonał tej roszady. No ale no... Co, powinien zabić. Eee.
No i nie zagrał. No, no widzicie, i to jest właśnie taka gra ludzi na blisko dwa tysiące trzysta punktów rankingowych, że no, gramy na ideę, gramy na plany, nie gramy na jakieś warianty komputerowe. No tutaj idea była prosta, no chciałem sobie oddać mu jakoś wieżę za tego gońca. On miałby, już nie mógłby zrobić krótkiej roszady, musiałby długą, a dzięki temu mój goniec ten, wieża stąd, no miałbym jakąś kontrę po otwartej linii, którą właśnie zrobił. No nasz przeciwnik nie chciał iść na to, po prostu zabrał piona, no i no właśnie, no zabrał tego piona, no i postanowił coś tutaj z tym pionem się pobawić. Tutaj bardzo fajny ruch, chcę wymienić naszego gońca, no właśnie, no właśnie, no nie pozwalamy. Nie ma opcji wymiany tego gońca. Rozładowanie napięcia w centrum. Hmm, takie trochę przedwczesne. Tutaj pokazuje, że spoko. Hmm, jednak no właśnie, no ta wieża na otwartą linię. Hmm, no zabicie to jest cały czas ta sama idea. Więc no zabił, jak najbardziej spoko. No i cały czas chcę wymienić mu tego gońca, on nie pozwala. No i to też zabawne, że teraz F sześć jest uważane za najlepsze. No żeby jednak nie wymieniać tego gońca, ale no wymiana gońca za wieżę to już jest spoko, bo jest materialnie spoko. Materialnie spoko, no bo jesteście dwa punkty do przodu. No niemniej, no mówię, no słabe czarne pola. No on tutaj poszedł, tutaj bardzo ładnie sobie wzięliśmy. No, z atakiem na tego, tego pionka. Teraz mamy fajne białe pola w roszadzie przeciwnika. No atakuje, więc się bronimy. No to wszystko jest takie, trochę jest pozamykane i tutaj już mi to cuchnęło remisem. No bo tak biegałem w tej weftę. Tutaj był, był cień na jakąś kontrę. Yy... Hmm, no właśnie. Pamiętajcie proszę, że to jest blitz. Więc no właśnie. No. Kurczę. <laughs> Nie widziałem, że mogę zabić sobie na spokojnie e, piona. Widziałem, że bronię tego. A tak naprawdę po zabiciu tego piona przecież nie mógł mi zabijać tego, no bo wisi mu ten goniec. Został z figurą mniej.
No ale dobrze, no poszło tak. Nadal mogłem zabić. On tutaj jakieś dziwne poświęcenia. No niemniej z, niemniej z takiego prakty- praktycznego punktu widzenia jest to jak najbardziej fajne zagranie. No bo już teraz, po tym ruchu, to był beznadziejny ruch ogółem. Ale no po tym ruchu i po wymianie nie mogę się niczym zasłonić. Gdyby ten król był tutaj, mogłem się zasłonić tak jak mówiłem w czasie partii, że mogę się zasłonić tak i tak. No tutaj bardziej bym się zasłonił królową, żeby goniec jednak raz, że pilnował tego pola, tutaj jeszcze coś. Goniec jest dobrze ustawioną figurą w tym momencie. Więc no to jest bez sensu, żeby coś takiego robić. No tutaj chcę wymienić jego aktywną figurę. On wymienia, więc jest jak najbardziej ok. No tutaj jakieś yy, w ogóle ruchy gońcem. <laughs> W ogóle gdyby jemu się udało pchnąć tego piona, to nie byłoby dobre, no bo tutaj później by biegło, biegło, biegło i w ogóle maty i gońce i królowe by się pojawiały. No nie fajnie, dlatego trzeba było zasłonić. Ten król, nie wiem czemu poszedł tu, bo przecież mógł pójść tu. Nie wiem. No tutaj szach, żeby go trochę powkurzać. Mhm. Tutaj jakaś próba gry na tego piona teraz. Ogółem spójrzcie, moi drodzy, że mam wygraną pozycję teraz. Mam figurę więcej. No, jedynym minusem tej gry w tym momencie było to, że mam mało czasu. Gdybyśmy grali na trzy plus dwa nawet, to jak najbardziej byłoby z, no, łatwiej to wygrać. A teraz jakieś przesuwania, takie, nie wiem. Zwykle takie manewry robią ludzie, którzy grają z dodawaniem, żeby sobie dodać kilka posunięć. No tutaj jawnie wyszło, że no, szukałem planu, no i przestawiałem. No i się udało, spójrzcie. Mogę sobie teraz, nasz przeciwnik podstawił, bierzemy piona. Jest spoko, nawet gdyby zagrał tutaj z zabiciem tego, to my i tak sobie bierzemy tego, więc jest ok. No zagrał słabo. Jak najbardziej teraz nie można pobić, bo ginie wieża. Nie rozumiem, czemu to był słaby ruch, goniec E cztery. Jasne.
A to tutaj, tutaj to już trochę beznadzieja. Pyk, bardzo fajne zagranie. Pyk, zagrał tutaj. W ogóle mat w pięciu, o kurczę, mat w czterech. No oczywiście, no nawet można zagrać. A co ja teraz tutaj zagrałem? Goniec bije tego? No ale no, sami widzieliście, ile czasu było. O, w ogóle wieżę <laughs> mogłem zabić. No dobra, puf, o i tu, tutaj to już była konsternacja, tutaj to już była gra na czas ewidentna. Mm. No tak, no teraz gdyby był jego ruch, no to zabiłby mi. No, ale i tak mam wygraną <laughs> pozycję. No tak, no mam przechodnie piony, one spokojnie, ten pionek spokojnie będzie biegł. Jedna wieża teoretycznie coś by mogła zrobić, ale przeciwko dwóm gońcom i temu pionowi, no to będzie niesamowicie ciężko. No, analiza pokazuje, że no jednak biały ma bardzo dużą przewagę. Dobra, będziemy próbować. W ogóle mogę to chyba dograć z komputerem. Dograjmy. Dograjmy tę pozycję z komputerem. Ustawmy sobie o ten maksimum, niech będzie. Eee, hmm. No dobra, no to powiedzmy, że pchnę sobie pionka. No bo plan jest prosty. No wezmę to tak przestawię, żeby tutaj jakieś głupie reklamy tam są, żebyście też widzieli tą linię. Maksimum, czyli ten komputer trzy tysiące dwieście punktów E L O. No czyli no masakra. Mam trochę mniej. Yy. Hmm. No ten pionek jest jakimś zagrożeniem. O ten. Niemniej, jeśli on się ruszy na to pole, no po prostu podchodzę królem, zabijam. Ten, to pole jest pilnowane przez naszego gońca. Ten goniec może być jakimś ciężarem dla nas. Niemniej, czy na pewno? Hmm, zagram sobie tutaj. Zobaczmy, co program zagra. Program zagra jakieś tutaj królem. Pewnie po to, żeby wspierać marsz piona z tej strony. Wieża pójdzie tutaj lub tutaj, żeby także go wspierać. Nasz plan z kolei jest prosty. Pchamy tego pionka. Później wymieniamy tego pionka jakimś, przez jakiegoś gońca, nie wiem, tego lub tego. Zobaczymy, jak to wyniknie. No może przez tego.
A później, jak już wymienimy, to ten pionek nam wygra grę. Jak powiedziałem, tak też róbmy. Mm, tutaj. Spoko. Do tyłu. Król będzie pełnił funkcje defensywne w tej partii. Okej. No to to jest już chyba koniec. No bo, no właśnie, nie, nie, nie widziałem, w jaki sposób ten pionek mógł tutaj kontynuować swój marsz po śmierć. A zatem no spoko, no tutaj się nic już nie wydarzy. Prosta wygrana. Nawet mógłbym zagrać fajną kombinację. Mógłbym? Zabijam tego pionka gońcem, on zabije, daje szacha, ginie wieża. Czy to wchodzi? Jedyny nieforsowny ruch to jest ten. Goniec bije piona. No i teraz, moi drodzy Państwo, czy jego, czy on może wtrącić jakiś inny ruch? Na przykład dać szacha, no to tego się totalnie nie boję. Mm. On po, jeśli by, no cały czas jego wieża jest pod biciem. Mogę zabrać tego piona. Zagrał to. No i to... I teraz sobie pomyślicie, kurczę, zremisował, ale słaby jest. Nie sądzę, żebym to zremisował. No bo jego król jest oddalony bardzo daleko. No nawet, nawet nie podejmuje próby. No dobra, doróbmy gońca i skoczka. <laughs> Na co? Niech będzie. Taka tro, trochę dłuższe to to było, no ale... No i matujemy gońce, goniec skoczek. O, straciłem szansę na wygraną. No kurczę, no. No to teraz chyba remis. Hmm, hmm, hmm. No to moi drodzy Państwo, plan jest prosty. Tymi rzeczami zapędzamy króla tutaj. No jak widzimy, yy, przeciwnik yy, sam się tutaj zapędza, więc no jak najbardziej spoko. A figurki idą. No bo czemu mają nie iść? No to pyk, żeby zabrać te pola. No sam się chłopak zapędził, no jakie to miłe. Ok, czyli goniec stoi na tej przekątnej.
Yy, koń musi stanąć na tym polu. Zatem jak by go tu postawić? Przejdziemy tędy. A, no a tutaj w międzyczasie odetniemy drogę ucieczki, no bo nie lubimy, żeby nasz przeciwnik uciekał. No i szach. Pyk, pyk. Postaram się szybko yy, to, to dokończyć, no bo być może trochę już yy, odwlekamy. No dobra, teraz to jest bardzo spoko. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. Więc no nasz przeciwnik yy, jawnie ma problem. Zagrał tutaj. Hmm. Nie rozumiem idei tego ruchu, wiecie? Hmm. Ha, ciekawe. No zagram tutaj skoczkiem, no i to jest już... Dzięki. Hmm. Pyk. Pyk. No, klasycznie. Goniec wychodzi tutaj. Jeśli nasz przeciwnik... O, źle zrobiłem, tutaj mogłem zagrać. No to już teraz zagrajmy. Tak troszeczkę dłużej. No, odcinamy kolejną drogę ucieczki naszego przeciwnika. No i to już jest. Jeśli pójdzie tutaj, to dostanie tutaj. O, on próbuje tędy, no ale to jest tak jest. To tak go odetnijmy, żeby nie mógł uciec tu. I nasz skoczek idzie tutaj. Idzie do rogu. Pyk. Ważne, żeby tego szacha skoczkiem tutaj, żeby wskoczyć skoczkiem z szachem, no bo jeśli nie, no to mogę to w ogóle? No, chyba już nie mogę. No dobrze, bo tu się bardzo, bo jeśli nie, to będzie pat. Bardzo się y, jakoś y, przedłużyło. No niemniej to była fajna gra. Nasz przeciwnik bardzo na czas. Nie lubię takiego zachowania. Proszę was, nie grajcie tak. Tak takie przestawianie w gorszej pozycji. No spójrzcie, no było coś takiego już. O takiego. I to jest już na czas. Jaw, jawna gra na czas. Oto.
I w tym momencie ma jedną wieżę na cztery figury białego. I gra to jeszcze, bo ma troszeczkę lepszy czas, liczy na to, że wygra. No i co z tego, że dostanie tych... Za wygranie było siedem punktów, tak? Ja dostałem siedem, on by dostał jakieś dziesięć, jedenaście. No i co mu po tych jedenastu punktach, skoro miał taką pozycję? No ludzie, proszę was, nie róbcie tak. Tym optymistycznym apelem zakończmy tę partię, ten, to nagranie. Życzę wam zdrowia, proszę o komentarze, o subskrypcję, bardzo proszę, żeby ten kanał jakoś dotarł do szerszego grona osób. I właśnie subskrypcje, komentarze, pozytywne, negatywne, łapki w górę czy w dół, to wszystko pomaga. Zatem bardzo proszę o to. Jeśli chodzi o lekcje, no to jak najbardziej jestem aktywny, jestem dostępny. Czasem bardziej, czasem mniej. Na ten moment mam chyba dwie dziewczyny, takie stałe, dwie, to znaczy jedną na pewno, druga tak na osiemdziesiąt procent, więc no zobaczymy, czy będzie kontynuować. Taki apel do ciebie, kontynuuj może, <laughs> jeśli oglądasz. No tak, no. Chyba tyle. Dzięki wam wszystkim. Życzę wam zdrowia. Trzymajcie się.